Tak wyglądało szczytowe osiągnięcie programistów osiemnaście lat temu. A to już gra wydana pod koniec ubiegłego roku. Porównanie tych dwóch tytułów pokazuje, jak szybko rozwijają się wirtualne światy.
Pamiętam pierwsze gry, którymi się bawiłem, to w zasadzie było kilka kresek na ekranie i to po, po, potrafiło pochłonąć na wiele godzin. No dzisiaj jakby mamy najbardziej zaawansowane efekty trzy D.
Za grami stoją też ogromne pieniądze. W zeszłym roku wartość światowego rynku wirtualnej rozrywki przekroczyła sto miliardów dolarów.
Biorąc pod uwagę liczbę deweloperów, liczbę utalentowanych ludzi i studiów, które się tym zajmują, myślę, że Polska na stałe na mapę świata trafiła.
By nasze miejsce na tej mapie utrwalić, Uniwersytet Śląski tworzy specjalny program studiów.
Nie wierzymy w to, że istnieje jedna osoba, która mogła być jednocześnie genialnym programistą, genialnym twórcą narracji, genialnym rysownikiem, jeszcze genialnym zarządzającym.
Dlatego razem uczyć się będą informatycy, graficy, specjaliści od pisania scenariuszy po angielsku i fachowcy od zarządzania, bo dziś jedną grę tworzy cała armia ludzi.
Powstaje jakiś ogólny zarys, mechanika gry, powstaje fabuła i równolegle wiele różnych teamów zaczyna pracować nad grą.
Czasy, gdy rynek można było podbić grą stworzoną przez dwie, trzy osoby, bezpowrotnie minęły.
W tej chwili testuję grę, jest to potrzebne na każdym etapie, na każdym etapie produkcji.
Teraz tworzenie wirtualnych światów przypomina hollywoodzką superprodukcję i kosztuje niewiele mniej. Jeszcze większe są jednak zyski branży, która z roku na rok ma coraz więcej klientów. Jan Ciszewski, Panorama.